Cześć, jestem Oliwia i pokażę Wam filmik, gdzie dziewczyna łapie dzikiego konia i go ujeżdża. Niedługo są zawody. Ja w nich tyle razy brałam udział, ale teraz chcę ich zaskoczyć, bo już ze wszystkimi końmi, na których się da, jechałam w tych zawodach. A teraz chcę, żeby jakiś nowy koń pojechał ze mną. Ciekawe, co zrobić. Tak myślę. Posprzątam stajnię i dopiero wtedy się zastanowię. Wiem. Wiem, co zrobię. Złapię dzikiego konia i go ujeżdżę. To będzie idealne. Jadę. Tylko potrzebuję konia, który mi w tym pomoże. Lilia. Lilia będzie odpowiednim koniem. Jest taka łagodna. Chodź, Lilio. Lilio, pomożesz mi. Łódź. Pomożesz mi, Lilio. Świetnie. Najpierw muszę cię osiodłać. Dobra. Gotowe. Koń jest już osiodłany. Muszę tylko na niego wsiąść. Łódź, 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 koniku. Ty masz za krótkie nogi, czy co? Dobra. Teraz wystarczy. A, łódź. Teraz jest dobrze. Złapię takiego sobie dzikiego konia i go ujeżdżę. No i na nim pojadę w zawodach. Oczywiście.
Świetnie. Teraz wystarczy, że złapię tego konia. I tu wrócę. Wow, dzikie stado koni. To na pewno jakiegoś konia wybiorę. Którego tu wybrać? Nie, nie tego. Tego też nie. Takiego już mam. Tego nie. Tego też nie. Tego chyba mówiłam, że nie. O, ładny ten jest. Może tego. Wow! Dobra. Tego konia wezmę. Wow, nie odwracaj się. Ty mnie tu w ogóle nie widzisz. <laughs> Dobra. Muszę ci to założyć. Dobra. Już. Zrobiłam to. Idziemy, koniku. Wow, wow, koniku. Nie wierzgaj. Wow, wow. Przewalasz nawet inne konie swoim wierzganiem. Już. Ach, na szczęście już wstał. Wow, koniku, koniku. Już spokojnie, spokojnie. Jesteś dobrym koniem. Udowodnij, że jesteś dobrym koniem. Okej. Tego już mam. Muszę wsiąść na Lilię. Dobra. Wsiadłam. Teraz... Wow, koniki! Nie tak prędko! Hopa. O, o. Okej. Otworzę bramę. Hopa. Dobra. Wow. Lilia już wlazła. I ten koń też. I ja.
Dobra. Okej, ciebie, Lilia, muszę rozsiodłać. Okej, Lilia już jest w boksie, a ja temu konikowi muszę dać jakieś imię. Kropka nie. Białek? Nie. Czarna grzywa, bo ma rzeczywiście czarną grzywę. Czarna grzywa to wprost idealne imię dla konia. Dobrze, to teraz muszę go osiodłać. Ale on wierzgał. Serio bardzo lubi być dziki. Chodź, koniku, idziemy. Wow, nie ma tylko rozłożonych przeszkód. Rozłożę je. Okej. Przeszkody już rozłożone. Świetnie. No dobra. Skoro przeszkody już rozłożone, muszę wsiąść na czarną grzywę. Ale ładne te przeszkody. O, jest nawet mur. Dobrze. Muszę wsiąść na czarną grzywę. Okej. Okej. Wsiadłam. Wow! Koniku, uspokój się. Uspokój się, grzywo. Grzywo. Zagotowa. Start. Wow! Wow! A! Przez wodę przeszedłeś.
Łódź. Łódź. Ale ty słabo jeździsz. Takim sposobem nigdy, ale to przenigdy nie wygramy zawodów. Patrz, zostawiłeś tylko jeden murek na murze. Jeden murek. Jedną kabelkę. A ty powinieneś zostawić całe 6. No może 10. Całe 9. Całe 6. No może 9. Ale tak jestem bardzo tobą zaskoczona. Zaskoczona. Jeszcze raz. Wow! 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 Koniku! Ty zupełnie oszalałeś. Koniku. Chcę, żebyś pięknie sobie jeździł, a nie żebyś rozwalał wszystkie przeszkody i przechodził przez wodę, jakbyś się jej bał. Ty się nie boisz wody. Inne konie się boją, ale ty nie. U mnie żaden jeszcze koń się nie bał wody. Ty też się nie boisz. A jednak, bo gdybyś się bał, byś się od niej odsuwał. A jednak przez nią przeszłeś. Ale przeszłeś, a nie przeskoczyłeś. Naprawdę już takim musisz być rozrabiaką. Na serio? Nie lepiej i nie łatwiej by było po prostu przeskoczyć tych przeszkód. Dobra. Wiesz co? Zrobimy inaczej. Jedziemy. Wow! Wow, koniku! Wow! Dobra. Zrobimy tak, że ja mam... Zrobimy tak, że pojedziemy sobie w kółeczko. Wow. Dobrze. Teraz kłusem.
Teraz galopem. I teraz wałem. No. I teraz dopiero spróbujemy pojechać. Dobra, start. Dobra. Świetnie. Powtórka. Hop. Pięknie. Łop. Świetnie. Wow. O to chodziło. Uhu. Świetnie. Za chwilę są zawody. Muszę cię rozsiodłać. Uwaga, uwaga! Jesteśmy na wielkich zawodach. Tak, jest tor wielu trudnych przeszkód. Widzicie? Są bardzo trudne. Muszę czarną grzywę tylko sobie tak trochę przygotować. Czarna grzywa już jest przygotowana do zawodów. Oj, za chwilę przyjadą kolejni uczestnicy, bo w tych zawodach będę uczestniczyć ja i pozostali trzej uczestnicy. O, już przyjechali. Trzej. No dobrze. Uwaga, uwaga. Możemy rozpocząć zawody konne. Czarna grzywa, nie przewracaj. Pierwszy uczestnik to Ula na swoim koniu Henki. Na miejsca.
Niestety mur nieprzeskoczony. Bardzo źle. Ma 4 punkty karne, bo mur został przejechany zamiast przeskoczony. Następny uczestnik to Pin na swoim koniu Białek. Na miejsca przeskacza, przeskacza, ale woda nie przeskoczona. Ta przeszkoda przeskoczona, ta też, mur też. 4 punkty karne, bo woda została przejechana zamiast przeskoczona. Następny uczestnik to Kropklej na swoim koniu Blue Way. Na miejsca pięknie wyruszył. Skacze pięknie. Woda nieprzeskoczona. Następna przeszkoda nieprzeskoczona. Ta też nie, a mur już tak. Ciekawe dlaczego. Woda i zielona przeszkoda zostały nieprzeskoczone, ale najwyższa przeszkoda, czyli mur, zostały przeskoczone. I następny uczestnik to dziewczyna z koniem, który się nazywa Czarna Grzywa. Prosimy o przyjechanie. Prosimy. Ostatni głos na dziewczynę z koniem zwanym Czarna Grzywa. Głos na dziewczynę z koniem Czarna Grzywa. Już jestem. Pojawiła się dziewczyna z koniem Czarna Grzywa. Na miejsca. Gotowa. Start. Wszystkie przeszkody pięknie i ładnie przeskoczone. Nawet woda, czerwona przeszkoda, ta zielona przeszkoda. No i czy mur zostanie przeskoczony? Mur też został przeskoczony.
Nie. Za chwilę, jak konie będą przygotowane do drogi do stajen, nie, powiemy i ogłosimy, kto wygrał zawody i kto otrzymuje puchar i kto ma już w swojej stajni puchar i medal. Czy już wszystkie konie są przygotowane do drogi? Tak, a więc możemy ogłosić zwycięzcę. Zwycięzca to dziewczyna z koniem o nazwie Czarna Grzywa. Uhu, brawa! Twój puchar i medal w środku pucharu już jest w stajni. Do widzenia wszystkim. To był naprawdę fajny dzień. Do widzenia wszystkim. Pa!